Siemaneczko widzowie, z tej strony Random xddd i będziemy dzisiaj nagrywali z tej gry. Ogólnie ona jest no nie realistyczna, ale realistyczna ma wnioty. Nie to tak w tych walonych gównianych grach, co gdy się walnie, gdy się jedzie 300 km na godzinę, no to nie ma w ogóle gniotu, a gdy się jedzie 1 km na godzinę, no to całe auto to by się psuje. Nie! Te auto, znaczy ta gra jest fajna, a nie jakaś kurde. To jest mocne akurat. Ciekawe, o co chodzi z tymi kropkami na to. Dobra, z tym, patrzcie. Nawet wam pokażę. Skręcimy sobie, że niby nie mogliśmy skręcić, nie? To już jest jakiś... Czekajcie. O, są wgnioty. Chyba. Czekajcie. Tutaj muszę się rozpędzić, no i wjechać. Nie. No, kolejne koło, dobra. Już nie... Patrzcie, no. Widzicie? Czekajcie, odwrócę. Nie no. Nie to. Kurde, musimy z tego wyjść, bo nie da się wyjść po prostu. Samochody bierzemy. Bierzemy co? Kablarza, który ciągle kabluje na mnie. Nie wiem, czemu to się tak nazywa. Ogólnie już to grałem na ADPS-ie. No i fajna gierka, spoko. Patrzcie, już się rozpędziliśmy, nie? Zawieszenie podniesione jednak. I patrzcie. Wjechali. Czekajcie, a czemu to się nie popsuło? Popsuł się dach, ale przód? Jakby to taka sigma. Dobra, jedziemy dalej. Tylko że, ale fajne są wgnioty na dachu. Kurde, no. Lepszych to ja w ogóle w Robloxie nie widziałem. No i patrzcie. Od razu jest wgniot.
Widzicie? Od razu są gnioty. A nie, w tych innych grach. Okej, więc robimy test. Ta gra czy tamte inne. I zobaczymy, co będzie lepsze. Czekajcie, jeszcze sobie weźmiemy no. I zobaczymy sobie, co jest lepsze. Ty, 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 ty. Czekajcie, musimy się trochę rozpędzić. Tuk. Czekajcie. Wjedziemy. Wjedziemy w to? Nie. XD. All drift. Fajny drift. Czekajcie. O tutaj, o tutaj, o tutaj. Że niby chcieliśmy kogoś wyprzedzić, ale niestety straciliśmy kontrolę na panowanie nad autem i wjechaliśmy o tak. O, to jest fajne. Nawet silnik ma. Ale ją, kurde.
Patrz, a na to idziesz do Bartka.
Dobra, sorry, że musiałem przerwać. Pum, pum, pum. Czekajcie, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Opuszczamy, czy... Nie no, nie, dajemy takie. A tu może skakać? Tak, czekajcie chyba. Nie, nie może, ale... Ale soczyste. Czekajcie, czy tam jest wypaśnie? Gdzie za... Spod mapy. Okej, jedziemy, jedziemy. Nie ma wypadnięcia, czekajcie widzowie. Teraz robimy, czy inny jest coś lepszego, czy tamte gry właśnie.
Gdzie to jest? Jest? Na przykład to. Czekajcie. Bierzemy sobie jakieś losowe auto, gdzie się nawet nie załadowało. Niezaładowane auta wyglądają super fajnie, ale są szybkie. Jeszcze te dźwięki są takie wkurzające. Te dźwięki są prawie w każdej grze. Widzicie? To? W ogóle prawie gniotów nie ma. Widzicie? Widzicie? Się tylko to rozwala. W tamtej grze było takie. Widzicie, co to jest w ogóle za gówno? Dobra, więc wygrywa tamta gra. Nie, get out! Co to jest? My próbujemy z tego wyjść, a to nas ciągle zaprasza do tej gry. Więc nara.